Kim była, zanim stała się sławna? Ile zarobiła za swoją sekstaśmę? Czy też ile kosztuje prywatność jednej z największych światowych gwiazd? Na te pytania odpowiem Ci w dzisiejszym odcinku, ale zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału oraz zostawienia łapki w górę, aby nie ominęły Cię kolejne filmy na moim kanale. A teraz zapraszam do odsłuchu. Kim Kardashian. Nazwisko, które zna każdy. Większość jednak nie wie dlaczego tak często przewija się w serwisach plotkarskich, na pierwszych stronach gazet i w telewizji, że zdążyliśmy się z nim osłuchać. Kardashian to obecnie najbardziej znana rodzina na świecie. Ich perypetie można od dwa tysiące siódmego roku śledzić w telewizji. Na oczach kamer przeżywają swoje wzloty, upadki i wyreżyserowane problemy. Bywają wszędzie, swoim nazwiskiem sygnują zapachy, ciuchy i gadżety. Utożsamiani są z luksusem, przepychem i bogactwem. Wśród całej rodziny wyróżnia się jednak ona. Ze słowa celebrytka stworzyła swój synonim. Kim Kardashian. Jak to się wszystko zaczęło i jak osoba, która nie wyróżniała się niczym szczególnym, zdobyła taką sławę? Lata dzieciństwa. Na świat przyszła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Los Angeles. Jej pełne imię i nazwisko to Kimberly Noel Kardashian. Uroda celebrytki od razu rzuca się w oczy, wszystko za sprawą jej pochodzenia. Jej ojciec, prawnik Robert Kardashian, miał ormiańskie korzenie, natomiast matka, Kris Kardashian, holenderskie i szkockie. Od najmłodszych lat życie Kim kręciło się wkoło sławnych i bogatych. Tata przyszłej gwiazdy trafiał na pierwsze strony gazet za sprawą procesów, w których brał udział. Reprezentował gwiazdy sportu i telewizji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku małżeństwo Kardashianów przestało istnieć. Plotki donoszą, że związek rozpadł się po tym, jak Robert Kardashian zdecydował się reprezentować O J Simpsona podczas procesu o zamordowanie jego żony, Nicole. Inne źródła twierdzą, że związek rozpadł się przez zdrady, których miała dopuścić się Kris. Przez pewien czas spekulowano nawet, jakoby Khloe nie była biologicznym dzieckiem Roberta, bowiem różni się od reszty rodzeństwa, jest zdecydowanie wyższa, ma jaśniejszą karnację i inną budowę ciała. Przyjaciele zmarłego już prawnika podsycali plotki na ten temat, twierdząc, że znają nawet nazwisko potencjalnego ojca dziewczyny.
Po rozwodzie rodziców życie przyszłej celebrytki zaczęło przypominać dom wariatów. Kris związała się z byłym olimpijczykiem, Bruce'em Jennerem, i do dwa tysiące czternastego roku była jego żoną. Nie byłoby w tym nic niezwykłego, jednak każdy z partnerów miał już czwórkę dzieci z poprzedniego małżeństwa i doczekali się dwójki własnego potomstwa. Myślę, że możemy być pod wrażeniem wychowania takiej gromady dzieci. W dwa tysiące trzecim roku niestety ojciec Kim zmarł na raka przełyku. Kim jest Kim? Przebywając od najmłodszych lat wśród celebrytów, nie mogła robić nic innego, jak tylko stać się sławna. Zaczęła niewinnie jako asystentka gwiazd. Pracowała między innymi z Sereną Williams i Cindy Crawford. Jednak strzałem w dziesiątkę okazała się jej praca dla Paris Hilton, dziedziczki fortuny hotelarskiej. Dziewczyny, będąc w podobnym wieku i posiadając podobne aspiracje, szybko się ze sobą zaprzyjaźniły. Szczęście dopisywało młodej Kardashiance. Paris zajęta była kręceniem swojego reality show Proste Życie, w którym zaczęła występować również Kim. Od programu do ścianek już niedaleka droga, więc przyszła celebrytka zaczęła bywać na salonach. Posiadając oryginalną, egzotyczną urodę, przyciągała dziennikarzy i błysk aparatów. Nic nie dzieje się jednak bez przyczyny. Kim doskonale wiedziała, gdzie i z kim się pojawić, żeby zostać zauważoną. Jak mówiła, chodziłyśmy wszędzie, żeby tylko dać się zobaczyć. Wiedziałyśmy, do jakiej restauracji pójść, żeby następnego dnia być w gazecie. Co tu dużo mówić, podejście młodej kobiety się sprawdziło. Po pewnym czasie wszyscy wiedzieli, kim jest Kim. Teraz trzeba było tylko podkreślić swoją obecność i jakoś wyróżnić się z tłumu. Młoda, ambitna dziewczyna miała dosyć stania w cieniu swojej przyjaciółki. Potrzebowała czegoś ekscytującego na teraz i już. I dostała. Dostała taśmę, o której prawdopodobnie wszyscy wiemy, ale zaraz do tego przejdziemy. Znajomi celebrytki ze szkolnych czasów twierdzili, że Kim wcale nie chciała być sławna, że tak po prostu wyszło. Ale jak na osobę, która nie chciała cisnąć się przed aparaty, zadziwiająco często przed nimi była. Taśma prawdy. Jeżeli szukamy jednego przełomowego momentu, który na zawsze zmienił życie rodziny Kardashian, czyniąc ich sławnymi i bogatymi, to jest nim czas wydania najbardziej znanego filmu pornograficznego w historii. W dwa tysiące siódmym roku do sieci wyciekło nagranie, na którym widać Kim Kardashian uprawiającą seks ze swoim ówczesnym partnerem Rayem J. W świecie zawrzało. Film wzbudził kontrowersje i ogólne oburzenie.
Gwiazda płakała i zarzekała się, że nie ma nic z tym wspólnego. Owszem, jej czynny udział był niepodważalny, jednak nagranie miało ponoć służyć tylko i wyłącznie do użytku prywatnego. Jak to się stało, że taśma sama wyciekła do sieci, pozostaje zagadką. Niektórzy upatrują w całym zamieszaniu udziału matki celebrytki, nazywając Kris burdel mamą i nie mającą skrupułów bizneswoman. Podobno to ona była reżyserką całego przedsięwzięcia. Ray J po latach przyznał, że wszystko było ukartowane. Ktokolwiek nie wpadł na ten szalony pomysł, skierował wzrok kamer i prasy na rodzinę Kardashian i ufundował im rodzinne imperium. Celebrytka długo opowiadała każdemu, kto chciał słuchać, że to czysty przypadek i jej rodzina cierpi przez to całe zamieszanie. Co zamknęło Kim buzię? Oczywiście pieniądze, a dokładniej pięć milionów dolarów, które otrzymała od Vivid Entertainment za oficjalną publikację domowego porno. Do dzisiaj można z łatwością znaleźć je w sieci. Po wielu latach celebrytka zaczęła tłumaczyć się na nowo z całej afery, tym razem za swój seksualny wybryk winiąc ekstazy. Jak w przypadku każdej dużej afery, prawdy nigdy się nie dowiemy. Później poszło już z górki. Kim wbiła się w świat wielkich gwiazd w momencie, w którym ludzie pragnęli poznać życie sławnych od kuchni. Reality show dobrze się sprzedawały. Wystarczyło chwilę poczekać i niebawem przyszła propozycja na własny program. Dla Kardashianki zaczął się pracowity czas. W grudniu dwa tysiące siódmego roku zapozowała dla magazynu Playboy. Z kamerą u Kardashianów. Pierwszy raz celebrycka rodzina pojawiła się na ekranach amerykańskich domów czternastego października dwa tysiące siódmego roku. A jeżeli myślicie, że serial szybko się znudził i nie miał zbyt dużej oglądalności, jesteście w błędzie. Ostatni odcinek został wyemitowany w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przez prawie czternaście lat kamery nieustannie towarzyszyły głównej bohaterce i jej ekscentrycznej familii. Daje nam to dwieście osiemdziesiąt pięć odcinków, w tym pięć w wydaniu specjalnym. Z czasem program nie tylko nie tracił na popularności, wręcz na niej zyskiwał. W sezonach od pierwszego do szóstego jeden odcinek trwał dwadzieścia dwie minuty, jednak sezony od siódmego do dwudziestego to już czterdziestodwuminutowa przygoda. Główną postacią jest oczywiście Kim, jednak serial dotyczył całej rodziny. Wypromowały się więc na nim siostry i brat gwiazdy, jej matka i ojczym oraz najmłodsze z klanu, czyli Kendall i Kylie Jenner. Dziewczyny nie znają życia poza kamerami. Program zaczął być nadawany, kiedy młodsza z nich miała tylko dziewięć lat.
Powiedzmy sobie szczerze, znane nazwisko bardziej pomaga niż przeszkadza w karierze. Kendall jest obecnie wziętą modelką, natomiast Kylie bryluje na salonach i pokazuje swoją codzienność w mediach społecznościowych. Co takiego działo się w życiu, że rodzina ściągała przed telewizory taką publiczność? Były rodzinne awantury, kłótnie między siostrami, problemy w związkach, ciąże, plotki, randki, zdrady, no i ogólnie życie w bogatej otoczce. Dodajmy do tego fakt, że większość problemów wygląda na mocno wyreżyserowanych. Rodzina Kardashian i Jenner udowodnili, że każdą tragedię, nieporozumienia lub intymne sytuacje można przekuć w dolary. Podczas odcinków możemy zobaczyć również, jak Kim wraz z siostrami otwiera butik Dash. Rodzi to oczywiście dodatkowe niesnaski i różnice zdań. Znane gwiazdy pokazywały swoje zamiłowanie do ciuchów i ładnych rzeczy, a otwarcie butiku nosiło za sobą kolejny program. Kourtney i Kim jadą do Nowego Jorku. Prezentuje on perypetie sióstr w wielkim mieście i ich zmagania związane z rozszerzeniem działalności Dash. W dwa tysiące ósmym roku fani mogli podziwiać celebrytkę w znanym programie Dancing with the Stars. Kim odpadła w trzecim odcinku show. Ten rok to również czas, kiedy Kim Kardashian była najczęściej wyszukiwaną celebrytką w Google. Co robiła główna Kardashianka poza pokazywaniem swojego życia w telewizji? Wydawała swoje D V D z ćwiczeniami, jest współwłaścicielką marki odzieżowej, a ponadto była twarzą wielu kampanii reklamowych. Zasiadała w pierwszych rzędach na pokazach najlepszych projektantów i bywała na ściankach. dwa tysiące dziesiąty rok był dla celebrytki bardzo pracowity. Premierę miały pierwsze perfumy sygnowane przez Kim. W międzyczasie tworzyła również kolekcję ubrań. Występowała gościnnie w programach telewizyjnych i była producentką reality show o pracy nowojorskiej agencji P R. Końcówka roku przyniosła premierę książki, którą napisały Kim, Kourtney i Khloe, a w grudniu świat mógł zobaczyć jej wideoklip do piosenki Jam. Połowę środków ze sprzedaży utworu została przekazana na fundacje walczące z rakiem. Kardashianka próbowała swoich sił na różnych polach. Po raz pierwszy dostała angaż do serialu telewizyjnego Ponad falą. W dwa tysiące ósmym roku zagrała w filmie pełnometrażowym Totalny Kataklizm. Występowała gościnnie w kilku serialach, między innymi Jak poznałem waszą matkę czy C S I Kryminalne zagadki Nowego Jorku. Dwukrotnie pełniła również rolę gościnnej jurorki w programie America's Next Top Model. Z kim spotyka się Kim?
Kardashianka, niczym największe gwiazdy rocka, spotykała się z całą plejadą sławnych i bogatych, począwszy od najlepszych zawodników N B A, na sławnych raperach kończąc. Zanim kamery wkroczyły do domu klanu Kardashian-Jenner, celebrytka była żoną producenta muzycznego Damona Thomasa. Po drodze było dużo randek, kilka związków, zaręczyny, kolejny ślub, rozwód, aż wreszcie pojawił się Kanye West. Jest to najsławniejszy i najgłośniej komentowany związek celebrytki. Przez kilka lat tworzyli jedną z najpotężniejszych par w świecie show biznesu. Spotkali się po raz pierwszy już w dwa tysiące trzecim roku, kiedy przyszła celebrytka była jeszcze nikomu nieznaną koleżanką gwiazd. Kardashianka zaprzyjaźniła się w tym czasie z Brandy Norwood, piosenkarką, która nagrywała kawałek z Westem. Po latach Kim wspominała, że zawsze dobrze im się rozmawiało, jednak pozostawali znajomymi. Tymczasem Kanye potwierdził, że zakochał się w przyszłej królowej mediów społecznościowych od pierwszego wejrzenia. Jeszcze przed ich pierwszym spotkaniem na żywo zauważył przyszłą panią West na jednym ze zdjęć z Paris Hilton. Raper podobno przez długi czas przekręcał nazwisko swojej przyszłej żony. Znajomi muzyka twierdzą, że jego zauroczenie przerodziło się w lekką obsesję na punkcie Kardashianki. Bardzo chciał spotkać wschodzącą gwiazdę ponownie, dlatego zaprosił ją do współpracy przy hip-hopowym sketchu. Miała ponoć odegrać w nim rolę księżniczki Lei, znanej z Gwiezdnych Wojen. Co prawda show nigdy nie zostało wyemitowane, jednak fotografie zza kulis uchodzą za pierwsze wspólne zdjęcia pary. Od tego czasu ich relacje uległy polepszeniu. Utrzymywali kontakt, a raper cały czas kręcił się niedaleko Kim. Dziewczyna co prawda nie dostrzegała jego starań, co chwila spotykając się z innym mężczyzną. Jednak raper był zdeterminowany. Twierdził, że są sobie przeznaczeni, a on czeka na moment, kiedy jego wybranka też to zrozumie. W końcu Kim nie pozostawiła raperowi złudzeń i oczywiście na oczach kamer wyszła za mąż za znanego koszykarza. Nakręcone zostało wszystko, od przygotowań po całą ceremonię, na zabawie kończąc. Jednak i to nie pomogło młodej parze. Małżeństwo to przetrwało zaledwie siedemdziesiąt dwa dni i w tym przypadku spekulacjom nie było końca. Wiele osób twierdzi, że związek był zwykłą ustawką zrealizowaną z rozmachem na potrzeby programu. Stacja E wydała dwuodcinkowy program specjalny w całości poświęcony temu doniosłemu wydarzeniu. Jednak różnice nie do pogodzenia spowodowały, że Kim wniosła pozew o rozwód. West nie ukrywał swojego szczęścia i wypuścił utwór Cold, w którym wyznaje miłość Kim Kardashian. Od tego czasu regularnie pojawiali się razem. Paparazzi przyłapali ich, kiedy wspólnie wychodzili z kina.
Wtedy też na Twitterze po raz pierwszy użyto hashtagu Kimmy. Kardashianka komentowała całą sprawę dosyć powściągliwie. Twierdziła, że od wielu lat przyjaźni się z Westem, ale sama nie wie, co przyniesie przyszłość. Kanye zaczął również regularnie pojawiać się w show rodziny Kardashian. Na ekranie widać było zażyłość dwójki młodych ludzi. Fani nie kryli zachwytu. Kim wreszcie znalazła swoją miłość i ma szansę na szczęście. W dwa tysiące dwunastym roku stało się to, czego wszyscy oczekiwali. Kim zamieściła na Twitterze wpis, że od tego czasu jest partnerką Kanye Westa. Kimmy, nowa tożsamość. Kim Kardashian stała się dla Westa muzą. On natomiast bardzo mocno jej kibicował. Swoją miłość i oddanie partnerce podkreślał w każdym wywiadzie, nazywając ją dobrą i utalentowaną osobą. Zwracał oczy wszystkich na jej urodę. Wielokrotnie twierdził, że dla niego jest najpiękniejszą kobietą na świecie i że jeszcze pokaże, na co ją stać, a on oczywiście jej w tym pomoże. Tak West stał się mentorem Kim. Zaczął od garderoby, chociaż Kardashianka przez wiele lat kreowała się na stylistkę gwiazd, raper nie podzielał jej entuzjazmu, uważając styl swojej partnerki za lekko tandetny. Miliony telewidzów śledziło, jak ukochane, błyszczące szpilki czy torebka z futerkiem gwiazdy bezceremonialnie lądują na stercie rzeczy do oddania. West razem ze swoją stylistką decydowali, co zostaje, a co zrozpaczona gwiazda musi oddać. Nie ma jednak tego złego i po morzu też słońce wyszło, a Kim w końcu spełniła swoje marzenie i znalazła się na okładce Vogue'a. Najpierw wraz ze swoim partnerem, a później solo. Opowiadała, moja dawna asystentka zapytała się kiedyś, jakie stawiam sobie cele zawodowe. Odpowiedziałam, że chcę być na okładkach prestiżowych magazynów modowych. Odpowiedziała, że chodzi jej o realne cele, dlatego wysłałam jej ten egzemplarz Vogue'a ze mną na okładce. Oczywiście go podpisałam. Tak skomentowała sprawę Kim podczas odbierania nagrody dla najważniejszej influencerki. W dwa tysiące trzynastym roku świat obiegła informacja, że Kim urodziła córkę. Rodzice dali jej na imię North. Kilka miesięcy po narodzinach Kanye poprosił Kim o rękę. Para pobrała się w dwa tysiące czternastym roku we Florencji. Młoda żona wyraźnie nabierała pewności siebie i rozkwitała u boku męża. Zmiany były widoczne w każdym wywiadzie. Jej ubiór stał się mniej wyzywający. Zyskała klasę i styl, a świat mody zaczął się z nią liczyć. Kanye nie ustawał w komplementowaniu żony, co przynosiło wyraźne efekty, jednak ona również nie pozostawała mu dłużna. W samych superlatywach wypowiadała się o ich związku, twierdząc, że jest dobrym mężem i ojcem.
Wspierali się wzajemnie. Kardashianka stała za swoim partnerem murem podczas jego licznych spięć z gwiazdami. Broniła, kiedy popierał kontrowersyjnych polityków, czy angażował w projekty, które nie wychodziły. Mamy różne poglądy na różne tematy, ale zawsze wspieram swojego męża, jestem jego największą fanką. I choć na pierwszy rzut oka nie było się do czego przyczepić, nie obyło się oczywiście, jak to w życiu bywa, bez kryzysów. Pierwszy miał miejsce po tym, jak Kim została okradziona. Zdarzenie miało miejsce podczas Paris Fashion Week. W ręce złodziei trafiła wtedy biżuteria warta miliony dolarów, w tym pierścionek zaręczynowy gwiazdy. Kanye przerwał swoją trasę koncertową, by być blisko żony, jednak sam przeżył załamanie nerwowe. Po wizycie w szpitalu diagnoza była jednoznaczna – zaburzenie afektywne dwubiegunowe. Choroba rapera zbliżyła go do rodziny Kim. Fani jeszcze częściej mogli oglądać go w reality show Kardashianów. Na ekranach mogli śledzić, jak żona nieustannie opiekuje się swoim mężem, niejednokrotnie znosząc jego arogancję i megalomanię. W wywiadach broniła jego decyzji i kontrowersyjnych wypowiedzi. Przy okazji zrobiła dobrą rzecz. Oswoiła świat z chorobą dwubiegunową. Latem dwa tysiące dwudziestego roku padły jednak słowa, na które nawet Kim nie dała rady zareagować pozytywnie. Raper głośno powiedział o tym, że chciał, żeby jego partnerka usunęła pierwszą ciążę. Fani wstrzymali oddech i czekali na dalszy rozwój wypadków. Nikt nie spodziewał się, że raper będzie chciał mówić głośno o tak delikatnych sprawach i tym samym narażać dobro klanu Kardashian. Twierdził, że rodzina żony stara się go zamknąć w zakładzie dla psychicznie chorych, a Kim i jej matka Kris są rasistkami. Co na to Kim? Próbowała wyjść z twarzą i prosiła o empatię i współczucie dla swojego męża. Prasa jednak bardzo szybko podchwyciła temat. Media bezustannie donosiły o licznych konfliktach w małżeństwie, a świat obiegły zdjęcia, na których para kłóci się w samochodzie. Kim miała ponoć dosyć zachowania swojego męża i tego, że nieustannie musi bronić go w mediach. To poważnie nadszarpnęło wizerunek całej rodziny Kardashian-Jenner, na który pracowali tyle lat. Kim, która była blisko załamania nerwowego, złożyła papiery rozwodowe w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. O dziwo, obyło się bez większego skandalu. Para polubownie sfinalizowała rozwód, podzielili się opieką nad dziećmi. West ma płacić alimenty i połowę czesnego ze szkoły pociech, a cały majątek został podzielony zgodnie z umową przedmałżeńską. Raper w międzyczasie starał się przemówić Kim do rozsądku i dążył do pojednania, jednak gwiazda była nieugięta. Szybko znalazła sobie nowego partnera, jednak i ten związek rozpadł się po kilku miesiącach. Co będzie dalej? Zobaczymy. Pewne jest jedno, dowiemy się tego zaraz po głównych zainteresowanych.
Ingerencja w naturę. Jak w przypadku każdego aspektu życia sławnej rodziny, nie obyło się bez plotek na temat operacji plastycznych, które miały podobno przejść siostry Kardashian. Warto zaznaczyć, że kobiety cały czas twierdzą, że nie poddały się żadnej operacji plastycznej, a ich przemiany to efekt ciąży, diety albo dorastania. Prawda jest jednak taka, że żadna z nich w stu procentach nie przypomina siebie z początków kariery. Dorastanie dorastaniem, jednak zmienionych rysów twarzy nie da się tak łatwo wytłumaczyć. Domysły dosięgnęły również samą Kim, której zarzuca się między innymi operację piersi czy korektę nosa. Jednak część ciała, której od początku poświęca się najwięcej uwagi, mówiąc o najsławniejszej Kardashiance, jest pupa. Stała się ona przedmiotem zaciekłej dyskusji w mediach i sławą prześcignęła swoją właścicielkę. Porównaniom i spekulacjom do dzisiaj nie ma końca. Kim została również wielokrotnie posądzona o miłość do Photoshopa. Dociekliwych nie brakuje. Przybliżają zdjęcia, analizują i liczą na kolejną wpadkę gwiazdy. Koniec końców każdy żyje własnym życiem i najważniejsze, aby czuć się dobrze we własnej skórze. Przedsiębiorczość. Klan Kardashian-Jenner przez tyle lat zdążył niejednokrotnie udowodnić, że są w stanie zamienić cokolwiek w złoto. Nie można jej odmówić smykałki do prowadzenia biznesu. Niezwykle ważnym aspektem w działalności Kim są media społecznościowe. Gwiazda bardzo wygodnie się tam urządziła. Podobno za polecenie produktu otrzymuje od siedemdziesięciu pięciu do trzystu tysięcy dolarów honorarium. Konto gwiazdy od dawna znajduje się w pierwszej dziesiątce profili z największą ilością followersów. Kim na swoim Instagramie skupia się na promocji swojej marki kosmetycznej. Kiedy ojczym staje się macochą. Nie sposób wspomnieć o Kim Kardashian, nie wspominając o jej rodzinie i kontrowersjach z nimi związanych. W dwa tysiące piętnastym roku stało się jednak coś, czego nikt się nie spodziewał. Jak powszechnie było wiadomo, ojczym Kim to były mistrz olimpijski w dziesięcioboju atletycznym. Sportowiec zdawałoby się również synonim mężczyzny. Na ekranach mogliśmy obserwować jego zażyłość i bardzo dobre relacje pomiędzy nim a przybranymi córkami. Rodzina mogła na siebie liczyć i Kim wielokrotnie zwracała się do Bruce'a z prośbą o radę. Czy o całej sprawie wiedzieli wcześniej? Trudno powiedzieć. Faktem jest to, że w dwa tysiące piętnastym roku Bruce Jenner ogłosił światu, że jest osobą transpłciową i zaczął swoją przemianę w Caitlyn.
Bruce i Kris pozostawali w separacji od dwa tysiące czternastego roku. Rozwód był więc tylko formalnością. Sławna rodzina wyczuła jednak kolejne pieniądze i możliwości. Jak możecie się domyślać, Bruce nie tylko nie zniknął z reality show, ale sezon dziesiąty jest praktycznie w całości poświęcony jego przemianie. W tym czasie oglądalność amerykańskiej sagi diametralnie wzrosła. Wyczuwając pieniądze, już Caitlyn dostała swój własny program w telewizji, a idąc za ciosem, postanowiła również wydać książkę wyjawiającą sekrety rodziny. Nie spodobało się to oczywiście jego lub też jej, byłej żonie i przyszywanym córkom, które z czasem odwróciły się od ojczyma. Obecnie jedynymi członkami celebryckiej rodziny pozostającymi w stałym kontakcie z Caitlyn są jego biologiczne córki Kendall i Kylie. Głośno mówią o akceptacji i o miłości do swojego taty. Znana z zamiłowaniu do luksusu, mocnego makijażu i bogatych kreacji gwiazda nieustannie szuka sposobu na zaskakiwanie fanów i zarobienie pieniędzy. Z niczego stworzyła imperium i zapewniła dostatnie życie sobie i przyszłym pokoleniom Kardashianów. Co dała w zamian? Swoją prywatność. Każdy intymny szczegół z jej życia mogą komentować i oceniać miliony ludzi na całym świecie. No i chętnie z tego korzystają. Jej popularność nie spada, produkty sygnowane jej imieniem sprzedają się jak świeże bułeczki. Ludzie jej zazdroszczą, chcą być nią. Tylko czy rzeczywiście zdają sobie sprawę z ceny, którą musiała ponieść, by znaleźć się tam, gdzie jest?